Nie, no nie ma, no, są puste te to. Mamy śnieg. Po zajęciu. Patrzcie, co mam. Witam we vlogmasie tak w ogóle. Ostatnio jest mi mega zimno, serio nie wiem, o co chodzi. Mogę mieć na sobie pięć par skarpet i tak mam lodowate stopy i dopiero jak naleję sobie trochę wrzątku do termofora, to dopiero coś daje. Jest mi w jakimś miejscu mega zimno, pytam osób, które są ze mną, czy mi też jest zimno i nie jest, więc o co mi chodzi? Ale dobra, zostało mi trochę wody z kawy i się wygrzeję. Wygrzeję moje stópki. Witam we vlogmasie tak w ogóle. Mamy dwudziestego dziewiątego listopada, więc troszkę wcześniej zaczynam, ale ja nie mam tak ciekawego życia, żeby codziennie wycisnąć z tego materiał na vloga, niestety. Jest godzina dwunasta, ja na dwunastą miałam iść na zajęcia. Eee, mam teraz weekend ze studiami zaocznymi. Ogólnie mam na ósmą, ale wtedy mam przedmiot, który w teorii mam przypisaną ocenę, więc mam nadzieję, że w praktyce też. Na dwunastą miałam już normalne zajęcia, natomiast ja tak bardzo potrzebowałam się wyspać oraz chciałam ponagrywać na zapas trochę rzeczy. Lubię to robić i frustruje mnie to, że nie mam na to czasu w tygodniu albo nie mam naturalnego światła, więc stwierdziłam, że dzisiaj stawiam na siebie, nie na studia. Brzmi to trochę głupio, ja wiem, ja mam też wyrzuty sumienia trochę, że nie idę, ale idę już na czternastą. Co do vlogmasów, mamy śnieg. Czy rok temu, jak się zaczynały vlogmasy, to był śnieg? Wydaje mi się, że nie. Kocham śnieg, on mi daje od razu klimat świąteczny i jest tak pięknie, tylko że ja w tym roku się przeprowadziłam i pozbyłam się moich zimowych butów. One były kupowane jakoś na szybko w tamtym roku. Powiedziałam sobie, że w tym roku kupię sobie jakieś ładniejsze, porządne na parę lat. Nagle mamy prawie grudzień, a ja nie mam butów zimowych, jest śnieg, jest mi tak zimno. Jest strasznie szkoda pieniędzy teraz na zimowe buty. One mi się po prostu nie podobają. Nie są w moim stylu, nie mam żadnej pary, na którą chciałabym wydać moje pieniądze, ale chyba muszę, bo mi stópki marzną, jak już o tym dzisiaj powiedziałam. Temat stópek za często występuje w tym vlogu dzisiaj. Mi się podobają agi, tylko ja się boję, że one nie przetrwają zimy, szczerze. Najbardziej mi się jeszcze podobają te takie wycięte, wstawiam wam tutaj zdjęcie. I one nie wyglądają na najcieplejsze. Wydaje mi się, że to są bardziej buty jesienne niż zimowe. I są mega drogie. Nie wiem, czy mi odwaliło tak, żeby wydać tyle pieniędzy na nie. Przechodzę całą zimę w trampkach po prostu, bo zanim ja zdecyduję, co ja chcę kupić, to skończy się już zima. Ale szybko podjęłam decyzję, że trzeba kupić rękawiczki, skarpetki i skarpetki. Więc zaraz jedę do paczkomatu, bo już przyszły mi te rzeczy. W ogóle kupiłam je przed Black Friday, a teraz są takie promocje. To było głupie, ale dobra. Więc jeszcze przed zajęciami muszę iść do paczkomatu i, i idę na zajęcia. O takiej godzinie, o jakiej mam iść, to mam nastawienie, że spoko. Myślę, że będzie okej. Biorę was ze sobą, więc na pewno będzie okej. Sorki, ja czasem tak dziwnie gadam po prostu. Sorry. Ja już po zajęciach. Lepiej o propagandzie, więc było też trochę o Korei Północnej, a ten temat jest dla mnie szokujący, więc też fascynujący.
Spoko były te zajęcia. Otwieram właśnie paczkę z H M u, długie skiety zimowe. One są takie ponad kolano, nawet na ilustracji widać. To jest, co mnie najbardziej interesuje, to rękawiczki, bo ja mam tak suche ręce i ja nie przesadzam. Używam nawet takiego kremu z apteki, on jest typowo z witaminą A. Coś takiego. Są jakieś najtańsze z H M u, ale chciałam takie bardziej siwe i czarne będą do wszystkiego pasować. Śmieszne, dziwne są. Skarpety długie. Ja co roku kupuję i co roku, nie wiem, one gdzieś przepadają, gubią się. Zaraz jadę spotkać się z ludźmi ze studiów, ale nie z, teraz z magisterki, tylko z licencjatu. Ja się bardzo cieszę, fajnie. Chociaż przyznam, że ja się tak rozleniwiłam. Chociaż nie wiem, w sumie nie wiem. Po prostu nie chcę mi się trochę jechać, ale generalnie z drugiej strony mam w sobie taką ogromną presję korzystania z czasu. Teraz jak pracuję na cały etat i tak dużo czasu spędzam w pracy, w komunikacji <laughs> miejskiej i czuję, że po prostu marnuję to życie, że marnuję to duże słowo, ale no, że mogłabym robić inne rzeczy, które na przykład sprawiłyby mi więcej przyjemności i czuję w sobie taką ogromną presję, by wykorzystać moje życie najlepiej jak potrafię i żeby każde popołudnie było aktywne i z jednej strony kocham to, bo naprawdę uważam, że w ostatnim czasie dużo się dzieje. Z drugiej strony czuję taką presję i takie zapieprzanie, nawet jeżeli to są przyjemności, to że cały czas coś robię. Ja nie mam dnia, w którym po prostu usiadła i nic nie robiła. Dosłownie byłam bardziej podekscytowana na dzisiejszy poranek z pozoru nudny, niż na to, że teraz wieczorem idę spędzić jakoś czas ze znajomymi. To też się cieszę. Zjem drwala pierwszy raz w tym roku, więc też fajnie. Ale na jakich obrotach ostatnio żyję, że bardziej ekscytuje mnie nuda niż to, że idę się z kimś spotkać. Bo coś takiego się raczej u mnie u mnie nie zdarzało. Ogólnie sobie ostatnio o tym myślałam, że przez to, że ja nagrywam vlogi przez całe życie i one nie są dostępne publicznie wszystkie, bo <laughs> no ja się ich wstydzę. Ja, ja ogólnie jak coś wypuszczę, to ja w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków nie jestem z tego zadowolona, ale ja tak naprawdę już swoje pierwsze filmiki wstawiałam w podstawówce, a tak regularniej to nagrywam od liceum. I właśnie nad tym sobie myślałam, że ja się trochę zatrzymałam. W mojej głowie ja sobie czasem myślę, że ja ciągnę jakieś szesnaście osiemnaście lat, po czym przypominam sobie siebie z tamtego okresu i wiem, że ja już od wielu lat nie, nie jestem w tym wieku i że moje życie wygląda całkowicie inaczej, że wchodzę w taką dorosłość, że zaczęłam się usamodzielniać, utrzymywać sama, zaczęłam pracować, w sensie zawsze gdzieś tam miałam dorywcze pracę, ale że teraz praca to jest mój główny temat w życiu. To, że to życie mi się tak zmienia, to, że to jest dla mnie taka nowość, że przeżywam to, dużo o tym myślę, że to jest dla mnie nowość, taki tryb życia i właśnie ta presja, żeby ciągle z niego tak dużo korzystać, jak na przykład korzystałam podczas studiów, a nawet nie wiem, czy teraz nakręciłam się jeszcze bardziej, że muszę korzystać z życia i czy, czy nie robię więcej niż jak studiowałam, ponieważ boję się, że, że nie wiem, nie korzystam z najlepszych lat mojego życia, co jest głupotą! Głupotą to jest, robię bardzo dużo. No nie wiem, po prostu właśnie nie wiem, sama to odkrywam i zastanawiam się nad tym, czy, czy nie przesadzam, czy jest okej. Jestem ciekawa, jak za parę lat obejrzę ten filmik i, i posłucham siebie, która przeżywa, że chodzi do pracy, czyli robi to, co robi każdy na świecie. Za parę lat będę miała inne podejście do tego. Tak samo teraz, jak sobie myślę o moich filmikach, na przykład z okresu maturalnego, jak żyłam tymi maturami, jak robiłam estetyczne notatki, jak nagrywałam o tym filmiki, to był taki najważniejszy element w moim życiu, taki cel, zastanawianie się, gdzie chcę iść na studia. I teraz sobie na to patrzę i śmieję się sama z siebie, bo nie dostałam się na te studia, na które chciałam. Więc to jest ciekawe, że mogę siebie tak obserwować, patrzeć, jak dużo się w moim życiu zmieniło i właśnie przez te vlogi uświadamiam sobie, że już serio nie mam szesnaście lat, tylko trosz, tro, troszeczkę więcej. Jeśli ktoś dotrwał do tego momentu vloga, to dzięki, <laughs> witam.
I, i zachęcam do zostania na dłużej i przeżywania razem ze mną tych moich aktualnych etapów życia. Dobra, idę, bo nie zdążę, a chcę zjeść drwala pierwszy raz w tym roku.
Jeden zestaw nie przyjechał. I burgera na pewno też nie ma. Nie wiem, no zerknijcie jeszcze do tamtych.
No. No tu są dwójki jedne jeszcze. Tu jest jeden zestaw.
Nie, no nie ma, no, są puste te torby przecież. Co Mikołaj, wypada na myśl czy nie? Ej, dobra, ja jem, sorry.
Nieprawidłowe lub brakujące.
Jedzcie, jedzcie, jedzcie.
Zaraz idę na ściankę. Stresuję się. Idę z osobami, z którymi nigdy nie byłam. Nie, żebym nie była inicjatorką tego pomysłu, bo byłam i byłam hop do przodu, wow, lecimy. Po czym jak idę dzisiaj bez jakiejś osoby, z którą już chodzę zawsze, to jestem zestresowana. Lubię tą ściankę. Czuję, że robię coś ciekawego. Czuję, że mnie to tak rozwija. Jestem z siebie tak dumna, jak coś, na co najpierw nie mogłam wejść, później idzie mi z łatwością. Ale mam też lęk wysokości i ja naprawdę to czuję, że często bym coś, myślę, że fizycznie mogła dotknąć, ale ja psychicznie boję się, że spadnę. Od razu po ściance jadę na zajęcia, mam dwa wykłady, takie chyba ważniejsze, więc mam nadzieję, że tam uda mi się skupić i będę notować. Wczoraj byłam u tych znajomych ze studiów i patrzcie, co mam. Mój kolega dał mi bombkę. To jest w ogóle cudowne, bo w tym mieszkaniu nie ma za dużo ozdób świątecznych. Ma przyjechać dzisiaj choineczka, taka słodka, piękna, nie mogę się jej doczekać. Mieszkanie jest właśnie bardziej w takiej ciemnej kolorystyce, więc taka czarno-złota bombka będzie pięknie pasować. Muszę jej znaleźć gdzieś dzisiaj miejsce, więc to było przesłodkie, w ogóle się nie spodziewałam. A tramwaj mam za jakieś dwadzieścia minut, więc muszę się zbierać, muszę się spakować też już tak, jakbym szła na uczelnię, czyli coś do zmiany, bo teraz jestem w dresach. Takie update'ów czytelniczych, bo mam dużo czasu w komunikacji miejskiej, więc dużo ostatnio słucham książek. W sumie książkę, która jest bardzo długa, to jest Wojna Maków. Jestem jakoś na połowie i naprawdę podoba mi się. Słuchałam też Sztuka bycia razem. Myślałam, że to będzie bardziej o związku, a było bardziej jednak o takich seksualnych tematach, ale też było ciekawe. Lubię takie książki, które są wywiadami, jakimiś rozmowami właśnie psychologów, seksuologów. Oni dają dużo wtedy przykładów ze swoich gabinetów i to się ciekawie słucha na takich konkretnych przykładach. W ogóle mam jeszcze mega ambitne plany, żeby zrobić dzisiaj ciasteczka, takie pieguski, które można dać świętemu Mikołajowi. Żeby był trochę klimat świąteczny, plus dawno nic nie piekłam, czyli tydzień. Dzisiaj chyba miałam wszystkie humory świata. Na początku byłam zestresowana. Na ściance było super i taka z pozytywną energią pojechałam na zajęcia, które były mega nudne. Było też zimno na dworze i biegłam na tramwaj i nie wiem, głowa mnie boli, jestem zmęczona. Ale chcę zrobić ciasteczka. Nie robiłam nigdy, ale przepis wygląda całkiem prosto. Mega fajnie i, i powiedziałam jej wprost, że ja to się stresuję. Wow, wow.